Na praworządności ta Unia Europejska została zbudowana i podcięcie tego filaru e, spowoduje, że cały gmach, e, który się nazywa Unia Europejska, się zawali. Mi osobiście najbliższym, najbliższą wartością jest oczywiście praworządność, bo tym się zajmuję, w to się zaangażowałem trzy lata temu bardzo mocno. Bez praworządności należycie chronionej nie ma wolności zgromadzeń, nie ma wolności słowa, nie ma wolności mediów, nie ma wolności gospodarczej, nie ma wolności kultury, no i nie ma na końcu wolności wyborów. No i tylko niezależne sądy i niezależne sądy konstytucyjne są w stanie te wszystkie wartości należycie chronić. Po prostu to nie jest abstrakcja. Praworządność to nie jest abstrakcja.